Borys, jak to się stało, że zacząłeś trenować piłkę ręczną?
E, tak, stało się tak, e, moja pierwsza trenerka, pani Edyta Suchy, przyszła właśnie w trakcie zajęć do mnie na, na, na lekcji i tak naprawdę zapytała się właśnie, kto chce jakby trenować ręczną i tak naprawdę od tego się zaczęło i właśnie byłem chętny, bo chciałem spróbować czegoś nowego właśnie w życiu, bo tego jeszcze tak naprawdę nie próbowałem nigdy.
A dlaczego akurat bramka?
Bramka jakoś tak po prostu wyszło, gdzieś tam jakieś, jak były te moje pierwsze turnieje, tak jakoś tak wyszło, że akurat mnie tam pani trener e, posadziła na, na bramce.
Pamiętasz, jesteś w stanie wymienić wszystkie swoje sukcesy z gry w drużynach młodzieżowych Chrobrego?
To tak, to gdzieś tam właśnie zdobyłem raz właśnie Mistrzostwo Dolnego Śląska, gdzieś tam właśnie chyba z dwa razy e, byłem wicemistrzem też Dolnego Śląska, gdzieś tam właśnie awansowaliśmy gdzieś tam na wysoki szczebel właśnie w Mistrzostwach Polski, gdzieś tam właśnie juniorów młodszych i młodzików. I to tyle chyba, tyle.
Powiedz, jesteś wychowankiem Chrobrego. Jak przyjąłeś tą propozycję, informację gry w pierwszym zespole w Superlidze?
Yy, przyjąłem, no, znaczy na pewno byłem trochę zaskoczony i oczywiście mile zaskoczony. I na pewno będę chciał właśnie wykorzystać tą szansę, dzięki temu właśnie, że dali mi tą szansę. I mam nadzieję, że ją wykorzystam i mam nadzieję, że właśnie dobrze śpi- spiszę.
Można powiedzieć, że jest to jakieś takie spełnienie jednego ze swoich sportowych marzeń?
Na pewno, na pewno gdzieś tam właśnie zawsze marzyłem, żeby właśnie założyć tą koszulkę Chrobrego, żebym, żeby właśnie kiedyś tam zagrać i na pewno gdzieś tam o tym zawsze tam myślałem, jak byłem młodszy jeszcze.
W meczu superligowym jeszcze nie, nie wystąpiłeś, ale już od dłuższego czasu trenujesz z pierwszym zespołem. Jak ci się to podoba?
Yy, tak, widać, że to jest taki przeskok między tam juniorami a seniorami. Myślę, że tak, że te treningi na pewno mi dużo dają, o wiele więcej niż jak, jak w tych grupach młodzieżowych i mam nadzieję, że jak dostanę szansę, to będę mógł ją w stu procentach wykorzystać.
Czego w takim razie możemy ci życzyć na nowej drodze sportowego życia?
Na pewno szczęścia, tego, żebym nie miał kontuzji, bo to najważniejsze. I przede wszystkim szczęścia.